W miniony poniedziałek, 4 marca, opublikowaliśmy na naszej antenie materiał dotyczący irracjonalnego pominięcia miasta Suwałki, powiatu suwalskiego oraz powiatu sejneńskiego w rządowym programie rozwoju północno-wschodnich obszarów przygranicznych na lata 2024-2030. W środę 6 marca suwalski samorząd, przedsiębiorcy, przedstawiciele branży turystycznej z całą mocą powiedzieli non possumus, nie godzimy się. Ogrom pracy włożyli strażacy w inwentaryzację miejsc, które mogą stanowić schronienie dla mieszkańców polskich miast i miasteczek. Aplikacja dostępna dla każdego wskazuje ponad 224 tysiące miejsc, w których schronienie w razie zagrożeń może znaleźć ponad 49 milionów osób.
Na specjalne zaproszenie udaliśmy się z kamerą do przedszkola nr 5 w Suwałkach, aby pokazać dzieciom kulisy pracy w telewizji.